Dzień dobry, witam Państwa. Małgorzata Smałkowska, portal PPK. Ja jestem dzisiaj razem z moimi znakomitymi kolegami i koleżankami, ekspertami od spraw PPK, panią Anną Maciochą. Proszę, Aniu, pokaż się, żebyście Państwo mogli ją zidentyfikować, bo w tych maskach to trochę trudno. Mamy też stoisko, na którym po pierwsze udzielimy informacji, a po drugie zapraszamy, bo tam też jest wsparcie merytoryczne z naszej strony. Tak, ja mam łatwe i trudne zadanie dzisiaj. Łatwe, bo bardzo dziękuję wszystkim moim przedmówcom za znakomite wprowadzenie i opowiedzenie o częściach, które miałam w swojej prezentacji, a Państwo zrobili to w dużo szerszym aspekcie. Trudne, bo jestem w tym slocie wystąpień tuż przed przerwą lunchową, a sami Państwo rozumiecie, jaką to presję wywiera na mnie, żebym się streszczała i pilnowała czasu. Zatem do dzieła. Jest. Króciutko o agendzie. Najważniejsze terminy i obowiązki to tak dla przypomnienia program PPK, wypłaty i wpłaty, świadczenia pozapłacowe, czyli nasz program PPK, benefit inny niż wszystkie. O tym już była mowa, a ja Państwu postaram się przybliżyć, jak z obowiązku zrobić przyjemność. Właśnie, obowiązek czy szansa? Perspektywy pracownika, perspektywy pracodawcy, trochę podsumowań z pierwszej fali i realnych wypowiedzi naszych przedsiębiorców, którzy to doświadczyli wdrożenia programu PPK i są z tego zadowoleni i opowiedzą nam, jak wykorzystali to, co jest obowiązkiem, na swoją korzyść. Do dzieła. Króciutkie przypomnienie, czyli jakie mamy obowiązkowe, zbliżające się terminy. Po pierwsze, pierwszą falę mamy za sobą. Dla przypomnienia wdrożyliśmy PPK w ponad 4,5 tysiąca przedsiębiorstwach. Po drugie, już wkrótce, bo ledwie za 24 dni robocze, te przedsiębiorstwa, które liczą sobie od 20 pracowników, a może inaczej ustawa to precyzuje, zatrudnionych wzwyż, będą miały obowiązek podpisania i zawarcia umowy o zarządzanie, a niewiele dłużej, bo raptem o 10 dni, obowiązek ten będzie pracodawca musiał wypełnić w zakresie zawarcia umowy o prowadzenie. Kolejne etapy, czwarte etapy. Przypomnę, że pierwsza fala to 4,5 tysiąca przedsiębiorstw. W tych kolejnych falach, czyli drugiej i trzeciej, będzie tych przedsiębiorstw, które będą musiały te obowiązki wypełnić, zarówno w zakresie podpisania umowy o prowadzenie, jak i o zarządzanie, będzie już 70 tysięcy. I ten termin nieustająco zbliża się ku końcowi, więc kto tego nie zrobił, gorąco zachęcam, bo później będzie o wiele trudniej. A dlaczego to opowiem przy okazji następnych slajdów. Czwarty etap to już w ogóle będzie istne szaleństwo. Przed nami ponad 860 tysięcy przedsiębiorstw, które będą musiały ten obowiązek wypełnić. Ale myślę, że to jeszcze chwilę i mamy do tego terminy 26 marca 2001 roku i 10 kwietnia, więc jeszcze moment. Co jest najważniejszym obowiązkiem pracodawcy w tym pięknym obowiązku wdrożenia pracowniczych planów kapitałowych? Po pierwsze, wybór instytucji finansowej. To wszystko pamiętajcie Państwo, tylko 24 dni robocze nam zostały do tego. Po drugie, zawarcie z wybraną instytucją finansową umowę. Te instytucje finansowe już poniekąd się dzisiaj na tej scenie prezentowały, więc może to będzie łatwiejsze dla niektórych z Państwa. Też dodam, że przy zawarciu i przy wyborze instytucji finansowej musimy, możemy, ustawa przewiduje, wybrać przedstawicieli pracowników i z nimi uzgodnić, jaka to ma być instytucja, która w imieniu pracodawcy, w imieniu pracowników, pracodawca z nią zawrze umowę. Terminowe i prawidłowe obliczanie, pobieranie opłat, przekazywanie tej wpłaty do wybranej instytucji finansowej to także jest obowiązek pracodawcy. Gromadzenie i archiwizacja dokumentów związanych po pierwsze z zawarciem umowy, po drugie z odprowadzanymi składkami. To kolejny obowiązek. Nie lubimy obowiązków, ale warto wiedzieć, że takie obowiązki są. I ostatni obowiązek to trochę tak już tutaj był poruszany, ale może nie w tym kontekście. To przede wszystkim obowiązek przekazywania pracownikom oraz wybranej instytucji finansowej informacji o Tym, co się zadziało w danym zakładzie pracy, czyli kto zawarł umowę. I w tym aspekcie chciałam poruszyć temat komunikacji. Komunikacji do pracowników w aspekcie obowiązków pracodawcy. Pamiętajcie Państwo, że pracodawca ma obowiązek przekazać informację pracownikom, że po pierwsze wypełnił ten obowiązek, czyli zawarł umowę, a po drugie, na czym polega cały system pracowniczych planów kapitałowych i co to oznacza dla pracownika, jakie są możliwości, obowiązki i wszystko, co z tym związane. Środowisko, wokół którego tworzone są albo które tworzy pracownicze plany kapitałowe. To państwo, pracownik, pracodawca. Te piktogramy nam po prostu obrazują, kto uczestniczy w całym tym procesie. Ale ja bym chciała Państwa poprosić, abyśmy się skupili na dwóch najważniejszych, w mojej ocenie i w kontekście dzisiejszej konferencji, instytucjach, czyli pracodawcy i pracownika. Państwo jest równie ważne, szczególnie w kontekście dopłat. Otóż dla przypomnienia, pracodawca ma obowiązek odprowadzenia w pracowniczych planach kapitałowych na rzecz pracownika 1,5% jego wynagrodzenia. Ale może, i tu jest ten kontekst benefitu, dokładać pracownikowi nawet do 2,5%. Państwo, jeżeli taki pracownik nic nie zrobi, a będzie miał taki program uruchomiony przez pracodawcę, dołoży pracownikowi 250 zł wpłaty powitalnej i 240 zł co roku będzie dopłacał do pracownika. Co pracownik musi zrobić? No przede wszystkim musi być w tym programie, czyli najlepiej, żeby nie robił nic, ale nie ma oszczędności bez zabierania sobie, więc pracownik do tego systemu ze swojego wynagrodzenia będzie odprowadzał, jeżeli się zdecyduje na uczestniczenie w tym programie, 2%. Może też, o ile będzie taka jego wola, a mówiliśmy tutaj o tym stresie finansowym spowodowanym COVID-em, o tych 40% zestresowanych pracowników, którzy się boją o swoją przyszłość finansową, może też zadbać o tą swoją przyszłość finansową i dobrowolnie odprowadzać te 2%. Czy warto?
Otóż PPK to świadczenie pozapłacowe, obowiązkowe dla pracodawcy, ale dobrowolne dla pracownika. Było dużo dzisiaj przedstawianych statystyk, danych, między innymi raport płacowy Sedlak & Sedlak. Dane były z 2020 roku, w innym kontekście. Ja mam dane z 2019 roku, gdzie przeprowadzono badania dotyczące dodatkowych benefitów. Grupa była 723 firm, która deklarowała, że w swoich systemach mają takie benefity dla pracowników. Chcą wydawać dodatkowe pieniądze, żeby tych pracowników zaopiekować, no i być dobrym pracodawcą. Ale zbadano też, jak to wygląda z perspektywy pracownika. No bo dawać to jest jedno, a otrzymywać i mieć poczucie, że się coś dostaje, to jest drugie. I te dane z perspektywy pracownika już nie wyglądają tak dobrze, bo 82% badanych pracowników potwierdziło, że w ich miejscu pracy przysługują świadczenia pozapłacowe. Ale już gorzej było ze zdefiniowaniem, jakie to są świadczenia pozapłacowe. A już w ogóle myślę, że całkiem słabe dane, bo 21% spośród tych badanych pracowników uważało, że to są świadczenia, które są im niepotrzebne. Więc zastanówcie się Państwo. Firma wykłada pieniądze, organizacyjnie jest to wysiłek dla przedsiębiorcy, koszt, a i tak nie jest to postrzegane jako benefit. Benefit w samej nazwie ma, że to jest coś atrakcyjnego, coś to jest ekstras. Więc tak spróbujmy po pierwsze dawać pracownikom te rzeczy, które potrzebują, a nawet jak ich nie potrzebują, to tak o tym powiedzmy, żeby oni wiedzieli, że chociaż to mają. Więc komunikacja, która też tutaj w wielu wystąpieniach moich szacownych przedmówców była wyróżniana jako ten element zaopiekowania się tym tematem, jest bardzo ważnym aspektem. W kontekście pracowniczych planów kapitałowych jest wręcz obowiązkiem pracodawcy, ale nadal pozostaje bardzo ważny aspekt. Oczywiście w kontekście COVID-u i tego, czy te dane, czy te benefity były trafione, czy nie trafione, trudno mówić. No, nikt się nie spodziewał, że przepłynie do nas ten czarny łabędź i że będzie nam tak zaburzał różne nasze fajne, ułożone metody motywacji naszych pracowników. Ale trzeba przyznać, że jest to niewątpliwie ważny aspekt, żeby dawać pracownikom to, co im w danym momencie jest potrzebne.
PPK, benefit inny niż wszystkie. Było wymienione, że pracownicy nie oszczędzają w bankach. No bo nie trudno oszczędzać, jak się na tej oszczędności traci. Były wymienione inne narzędzia do oszczędzania, takie jak IKE i IKZE. I je także wspieramy i popieramy. Każdy rodzaj oszczędności popieramy. Natomiast PPK, ponieważ jest to obowiązek, spróbujmy na ten obowiązek spojrzeć oczami benefitu innego niż wszystkie. 40% zestresowanych bezpieczeństwem finansowym osób wśród naszych badanych. Remedium oczywiście jest dobre wprowadzenie programu PPK, bo przede wszystkim daje bezpieczeństwo finansowe, a to jest korzyść uniwersalna, bez względu na to, czy będzie COVID, czy będzie jakaś inna przypadłość, na przykład starość albo cukrzyca, czy cokolwiek innego. Przechodzi nie tylko na kolejny miesiąc, bo często benefity przepadają, jeżeli ich nie wykorzystamy. Multisport na przykład, chociaż nie zawsze. Minimalne koszty, bo o tym nie mówiliśmy. Tak naprawdę ustawodawca zadbał, aby zarządzanie naszymi środkami, które są w PPK, były ograniczone także w poborze kosztów ze strony instytucji zarządzających. Te koszty są to jest najtańszy w tej chwili dostępny na rynku polskim instrument finansowy i najtańszy w zarządzaniu aktywa. Średnie koszty, które oferują w tej chwili instytucje finansowe, można to wyczytać na stronie Moje PPK. Tam są prezentowane koszty wszystkich instytucji finansowych, ale średni koszt zarządzania jest 0,36%. Także polecam. Kolejna obowiązek czy szansa? I teraz tak. Gdy spojrzymy na PPK w kontekście obniżanych wynagrodzeń, to za moment i tak się będziemy musieli zastanowić, jak podnosić wynagrodzenia. To zróbmy to mądrze, zróbmy to tanio dla przedsiębiorcy i zróbmy to tak, żeby też pracownik miał poczucie, że są to dla niego środki, które będzie mógł wykorzystać. PPK jest najtańszym sposobem zrobienia pracownikowi podwyżki. Dlaczego najtańszym? To już też moi szlachetni przedmówcy powiedzieli, bo nie płacimy jako przedsiębiorcy od tego ZUS-u. A i tak musimy mieć to PPK, prawda?
Dodatkowe narzędzie motywacyjne. Ci, którzy wprowadzili PPK w pierwszej fali, tak właśnie wykorzystali. Dla niektórych pracowników, za realizację niektórych KPI-ów, za realizację, za długość przebywania u danego pracodawcy, dostają dodatkową możliwość dodatkowej wpłaty na PPK od pracodawcy. Co z tymi pieniędzmi pracownik zrobi? To już jego wola, bo to są pieniądze pracownika, które może wypłacić następnego dnia po wpłacie. Czy warto, to też za moment powiem. Natomiast jeszcze jedną rzecz chciałam poruszyć. Tu przedstawiam nie bez powodu kilka brandów, bo są to brandy tych firm, które w swoich ogłoszeniach o pracę jako dodatkowy motywator budujący wizerunek pracodawcy podają dodatkową wpłatę dla pracownika na PPK. Można, można. Mało tego, w wielu portalach o pracę, jak się wypełnia jako pracodawca, który aplikuje o nowego pracownika, czy pracodawca daje dodatkowe benefity finansowe w PPK. Nie wiem, czy już Państwo to zaobserwowaliście, ale takie zjawisko już występuje. Więc jest to argument rekrutacyjny. Z perspektywy pracownika, jak to wygląda? Tu mój kolega, który przede mną prezentował ciekawą formę udostępniania środków pracowników, powiedział: zrób sobie sam pożyczkę. Ja sobie to zapisałam i mówię, przecież w beneficie, jakim jest pracowniczy plan kapitałowy, pracownik też może sobie sam zrobić pożyczkę, o czym niewiele osób wie, bo ustawodawca dopuszcza wypłatę środków bez żadnych kar, potrąceń, tych środków, na które się składają pieniądze pracownika, pracodawcy i państwa, w sytuacji co najmniej dwóch tutaj wielokrotnie poruszanych. Jedna sytuacja to kiedy potrzebujemy pieniędzy na przykład na wkład mieszkaniowy. Możemy sobie sami z własnego funduszu, który zgromadziliśmy w pracowniczym planie kapitałowym, brać te środki i one oczywiście są nieoprocentowane. Druga sytuacja, w których możemy te środki wykorzystać, to jest sytuacja zdrowotna, też tutaj wielokrotnie poruszana. Ale nie tylko w przypadku utraty mojego zdrowia. W przypadku, kiedy zachorują moi bliscy, ja też z mojego rachunku, na który się składał oczywiście oszczędności moje, te 2%, o których mówiłam, oszczędności, wpłata mojego pracodawcy i wpłata z państwa, od państwa, ja mogę te środki wypłacić w takich sytuacjach, kiedy choroba dotknie moich najbliższych.
I powiem Państwu, to jest jedyny taki przypadek w podobnych programach, pracowniczych planach kapitałowych wdrożonych na świecie. A bardzo rzadko o tym się mówi na tych konferencjach. Mówimy o obowiązkach, płaczemy, że trzeba coś tam wpłacać, że my musimy zabierać z własnego wynagrodzenia netto, ale nie mówimy o tym, że to daje nam spokój ducha w tych właśnie ciężkich czasach. Dlatego o tym postanowiłam dzisiaj Państwu powiedzieć. Trochę brakuje nam czasu, a właściwie mi czasu, więc skupię się na tym, co zawsze przemawia. Szanowni Państwo, przemawiają pieniądze. I teraz przykład. Jeżeli Kowalski zarabia 4000 brutto, w trakcie uczestnictwa w PPK z jego wynagrodzenia zostanie pobrana kwota 1082 zł. Ale na jego koncie będą ponad 2000, dlatego że do tych jego oszczędności, mówię to w skali roku, tak? Ale do jego oszczędności dokłada się, tak jak mówię, pracodawca i państwo. I to jest bardzo istotne. Co dalej? Jak moja instytucja, portal PPK może Państwu pomóc? Jak możemy Państwa wesprzeć? Nieustająco zapraszam na naszą stronę Moje PPK, ale także chcę powiedzieć, że bezpłatnie prowadzimy wszelkiego rodzaju wdrożenia, szkolenia, wdrożenia. Te szkolenia prowadzimy w formie i stacjonarnej, i online'owej. Przygotowujemy Państwa zarówno przed wdrożeniem, jak i dajemy mocne wsparcie po wdrożeniu. Dostępne na naszej stronie są ulotki, plakaty, materiały, informatory, ale nie tylko w języku polskim, bo wiem, że Państwo zatrudniacie także pracowników z innych krajów, więc wszystkie najbardziej popularne nacje, które u nas pracują, mają tam informacje dla siebie, a Państwo macie ułatwione życie, tylko wydrukować, przeprowadzić lub nas zaprosić, żebyśmy przeprowadzili zacną prezentację z tego, co jest obowiązkowe i warte zagospodarowania w waszym systemie wynagrodzeniowo-płacowym. Zostałam zapowiedziana jako osoba, która podsumuje to, co się działo w pierwszej fali. Ja tylko podsumuję to fragmentem wypowiedzi naszej jednej z pracownic firmy, dużej firmy, która obala mity, że PPK zajmuje bardzo dużo czasu dla organizacji, jeżeli chodzi o jego wdrażanie, jeżeli chodzi o jego obsługę. 3 do 4 godzin. Tak wynika z odpowiedzi, którą możecie Państwo wysłuchać na naszym nagranym webinarium z przedstawicielką przedsiębiorstwa, które zostało wdrożone w pierwszej fali. Tyle tak naprawdę zajmuje obsługa PPK w miejscu pracy. Co musi zrobić pracownik? To zdecydowanie zawsze mówię i podkreślam, pracownik nie musi robić nic. Najważniejsze, żeby został w tym programie. Tak ten program został skonstruowany. No i do sedna mamy program, który chcemy promować. Chcemy promować i pokazywać doświadczenia pracodawców z różnych fal wdrożenia. Chcemy się nimi dzielić. Nagradzamy tych pracodawców, którzy bardzo sprawnie, bardzo odpowiedzialnie podeszli do tego programu i do swoich pracowników. To są laureaci pierwszej i drugiej edycji. Kolejne w toku, COVID nam trochę zahamował, ale liczę, że po kolejnych falach będziemy mieć naprawdę fantastycznych nowych przedstawicieli, którzy opowiedzą nam o tym, jak obowiązek przekuć w przyjemność i jak to, co ma kosztować, może kosztować mniej, bo tak do tego staramy się podchodzić. A teraz posłuchajcie, co oni sami chcą na ten temat powiedzieć. Podzielili się z nami na nagraniu tymi swoimi doświadczeniami.
Program pracowniczych planów kapitałowych potraktowaliśmy jako element systemów motywacyjnych, czy elementów składających się na system gratyfikacji pracowników. Podeszliśmy do projektu bardzo poważnie, przeprowadziliśmy szereg akcji szkoleniowych, informacyjnych, edukacyjnych dla naszych pracowników.
Prowadziliśmy dyskusje za pomocą webinarów, ale również w mniejszych grupach, które tak naprawdę pozwoliły każdemu zrozumieć po pierwsze potrzebę oszczędzania długoterminowego, ale również co ten konkretny program oferuje, jakie są związane z nim korzyści, ale też jakie są ryzyka.
W Bulimexie osiągnęliśmy 68% partycypację, czyli trochę więcej albo istotnie więcej niż średnia. My uwierzyliśmy w ten projekt jako management tej firmy już na samym początku, czyli w styczniu, w lutym. Uwierzyliśmy dlatego, że to buduje oszczędności na przyszłość, ale też może związać pracowników z firmą, jeżeli zaoferujemy im tą dodatkową składkę. I tak też zrobiliśmy.
Mogę powiedzieć, że obecnie po miesiącu już funkcjonowania programu współczynnik partycypacji nadal utrzymuje się na bardzo wysokim poziomie, powyżej 70%. Musimy kontynuować tą pracę, nadal prowadzić komunikację, nadal przekonywać tych jeszcze spośród pracowników, którzy się nie zdecydowali na udział pracowników.
Pokażemy im też, że z każdej zainwestowanej złotówki mogą mieć bez żadnego ryzyka 24 do 40% stopy zwrotu nieosiągalnej nigdzie na rynku w tego typu produktach.
W strategii Scania Polska bardzo ważnym elementem jest dbanie o naszych pracowników oraz utrzymywanie dużego zaufania pracowników do nas jako pracodawcy. Dlatego przy wdrażaniu programu PPK postawiliśmy na dwa bardzo ważne filary. Pierwszy to transparentna komunikacja do naszych pracowników, a drugie to edukowanie w ich obszarze budowania takiej długoterminowej bezpieczeństwa finansowego naszych pracowników. Dlatego też przy programie PPK zaprosiliśmy do współpracy zewnętrznego dostawcę, firmę zewnętrzną, która w obiektywny sposób edukowała nas co do ustawy, co do właśnie budowania też swojego bezpieczeństwa finansowego pracowników i również wspierała nas przy analizie i wyborze dostawcy ostatecznego. Te wszystkie materiały były dostępne również dla naszych pracowników i myślę, że właśnie dzięki tym wszystkim działaniom nasza partycypacja w programie PPK jest powyżej 54%.
Lotos Finanse może się pochwalić około 65% partycypacją.
W firmie Welcome Airport Services aktualnie poziom partycypacji wynosi 70%, a mamy zatrudnionych aktualnie około 2000 pracowników.
Duzi z różnych branż widzą w tym szansę dla utrzymania swoich pracowników, dla pozyskania fajnych zasobów pracowniczych, ale także dla zbudowania swojego bardzo pozytywnego wizerunku pracodawcy, który dba o bezpieczeństwo finansowe swoich pracowników. Bardzo proszę, żebyście Państwo zapamiętali ten slajd, który aktualnie wyświetlam. To jest slajd naszego portalu, slajd z numerami naszej infolinii. Tam znajdziecie wszystkie materiały potrzebne do wdrożenia tego obowiązku, ale także nietypowego benefitu. Aktualnie trwają konferencje wojewódzkie, takie w realu, które będzie można także zobaczyć w nagraniach. Mamy codziennie prowadzone webinaria i to, co jest najważniejsze, mamy znakomitych specjalistów, wybitnych ekspertów, którzy doradzą, powiedzą, podpowiedzą i jest to całkowicie za darmo. Przeciągnęłam zdecydowanie czas mojej wypowiedzi, za co serdecznie przepraszam. Zapraszam do naszego stoiska. To kilka fotek świeżutkich sprzed kilku dni, z konferencji wojewódzkich, które prowadzimy. Miło było się z Państwem spotkać i mam nadzieję do następnego razu. Dziękuję.